Słowo Ojca. Nauczanie domowe. siódmego lutego. Pierwsza Księga Królewska, rozdział ósmy, wersety od pierwszego do trzynastego. Salomon zwołał starszyznę Izraela, wszystkich naczelników pokoleń, przywódców rodów Izraelitów, aby zgromadzili się przy królu Salomonie w Jerozolimie na przeniesienie Arki Przymierza Pańskiego z miasta Dawidowego, czyli z Syjonu. Zebrali się więc u króla Salomona wszyscy Izraelici w miesiącu Etanim na święto namiotów przypadające w siódmym miesiącu. Kiedy przyszła cała starszyzna Izraela, kapłani wzięli arkę i przenieśli arkę pańską, namiot spotkania i wszystkie święte sprzęty, jakie były w namiocie. Przenieśli je kapłani oraz lewici. A król Salomon i cała społeczność Izraela, zgromadzona przy nim przed arką, składali wraz z nim na ofiarę owce i woły, których nie rachowano i nie obliczano z powodu wielkiej ich liczby. Następnie kapłani wprowadzili Arkę Przymierza Pańskiego na jej miejsce do sanktuarium świątyni, do miejsca najświętszego pod skrzydła cherubów, gdyż cheruby miały tak rozpostarte skrzydła nad miejscem arki, że okrywały arkę i jej drążki z wierzchu. W arce nie było nic, prócz dwóch kamiennych tablic, które Mojżesz tam złożył pod Horebem tablic przymierza, gdy Pan zawarł przymierze z Izraelitami w czasie ich wyjścia z ziemi egipskiej. A kiedy kapłani wyszli z miejsca świętego, obłok wypełnił dom pański. Kapłani nie mogli pozostać i pełnić swej służby z powodu tego obłoku, bo chwała pańska napełniła dom pański. Wtedy przemówił Salomon. Pan powiedział, że będzie mieszkać w czarnej chmurze. Już zbudowałem ci dom na mieszkanie, miejsce przebywania twego na wieki. Prawdę powiedziawszy, nie byłem do końca zdecydowany, jak zatytułować to rozważanie. Czy zasady Boga, czy Słowo Ojca. Bo dla mnie to był synonim i oba te tytuły bardzo dobrze oddają właśnie to, co jest opisane w dzisiejszym przeniesieniu zasad Boga, albo inaczej, słów Ojca.
Z namiotu do świątyni. Tabernakulum należy przetłumaczyć jako namiot. My przechowujemy święte świętych w namiocie, w tabernakulum. To jest zawartość namiotu w świątyni. I my dzisiaj też tak to przeżywamy, nawet to tak nazywamy, że w tabernakulum przechowujemy największą świętość. Zwróćmy na to uwagę, że zapisane zostały na tablicach słowa. Zatem te tablice były pierwszym słowem Boga Ojca, zanim powstało Pismo Święte Starego Testamentu. To były pierwsze słowa Boga do ludu. I one były przechowywane. I ciało Chrystusa było pierwszym słowem Boga do świata, do ludu, zanim powstało Pismo Święte Nowego Testamentu. Te słowa na kamiennych tablicach można więc wprost odnieść do Jezusa Chrystusa, który w ciele jako Syn Boży był wypowiedzią Boga do świata. I dlatego, tak jak Izraelici przechowują tablice, tak my przechowujemy ciało Chrystusa. Pierwsze słowa Boga i pierwsze Boże zasady. Kiedy adorujemy Najświętszy Sakrament, Jezusa w Najświętszym Sakramencie, dokładniej mówiąc, to przecież odczytujemy to jasno. Nie będziesz miał innego Boga. Jezus mówi, ja jestem Bogiem. Nie będziesz brał mnie nadaremno. Pamiętaj, aby mnie czcić. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Jestem tutaj, na ziemi, byś i ty żył i mógł zmartwychwstać. To jest przesłanie, które bije od Jezusa w Jego ciele. I ten wymiar karmienia się też tu jest obecny. Jezus w Najświętszym Sakramencie ołtarza mówi, zapraszam cię na ucztę. Nie wymawiaj się, ale przyjdź. Powinieneś się karmić Słowem Boga, Słowem, które stało się ciałem. Jezus mówi, ciało moje jest prawdziwym pokarmem.
Kiedy patrzysz na cielesnego Chrystusa, ofiarującego siebie, składającego swoje ciało na ołtarzu, słyszysz wezwanie: tak żyj. Żyj tak jak Jezus, Syn Boga w ciele. O Maryi śpiewamy, że jest Arką Przymierza, ponieważ nosiła w sobie święte świętych, Jezusa, Słowo Ojca. Ty i ja mamy być jak Maryja Arką Przymierza. Nosimy w sobie ucieleśnionego Boga, Słowo Ojca, zasady, ponieważ Jezus jest tą najważniejszą zasadą, tym najważniejszym nakazem, tym najważniejszym słowem, tym, co nam wyznacza sposób naszego postępowania. Nie ma lepszego przykazania, nie ma lepszych zasad Ojca, nie ma lepszych słów, jak jedno, jedyne słowo Jezus, które ty nosisz. Zatem każda komunia święta to jest przeniesienie słów, które stają się ciałem, do twojego serca. To jest to przymierze, które staje się faktem. I można by powiedzieć, że każda komunia święta jest opisana właśnie w tym fragmencie z pierwszej Księgi Królewskiej, kiedy jest mowa o tym, że z namiotu, z tabernakulum przenoszone jest święte świętych do świątyni twojego ciała. To jest uroczystość, w której przymierze potwierdzone ciałem Chrystusa staje się twoim udziałem. To jest uroczystość, kiedy przeniesienie słowa Ojca z namiotu do świątyni twojego ciała staje się momentem, kiedy twoje serce zostaje wypełnione chwałą Boga. W przeżywaniu tej komunii niech ci błogosławi On sam, Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.